I porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia, jak Państwo doskonale wiecie, obejmuje rozpatrzenie i zaopiniowanie poselskiego wniosku o wyrażenie wotum nieufności wobec ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. I przechodzimy do realizacji porządku dziennego. Udzielam głosu przedstawicielom wnioskodawców w celu przedstawienia uzasadnienia wniosku. Bardzo proszę o zabranie głosu przez pana posła Sebastiana Kaletę.
Dziękuję. Szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Panie Ministrze. Wniosek, który przedłożyliśmy, ma związek z niespotykaną po odzyskaniu prawa do samostanowienia Polaków po osiemdziesiątym dziewiątym roku skalą nadużyć, łamania prawa, szczególnie konstytucji, przez osobę, która z racji na powierzone zadania powinna stać w pierwszym rzędzie obrońców demokracji i prawa. Adam Bodnar sprzeniewierzył się złożonemu ślubowaniu. Wniosek, który przygotowaliśmy, dobitnie o tym świadczy. Od momentu jego złożenia do dzisiaj do listy przewin ministra można dopisać wiele nowych pozycji. W zasadzie wniosek ten mógłby uzasadnić sam Adam Bodnar z czasów, gdy był rzecznikiem praw obywatelskich, ponieważ przepisy, które nieudolnie, czyli dodatkowo je łamiąc, dzisiaj stosuje, były przedmiotem jego krytyki w czasie, gdy pełnił funkcję rzecznika. Dotyczy to zarówno sądownictwa, prokuratury, ale również usprawiedliwiania bezprawnego przejmowania mediów publicznych przez ministra Sienkiewicza. Adam Bodnar to minister destruktor, ale jednocześnie symbol nowej władzy. Władzy, która dąży do zmiany prawa obowiązującego w Polsce, a przyjmuje doktrynę jego niestosowania i nieistnienia. To doktryna opier- opierania się wyłącznie o własne przekonania wyrażone w uchwałach, opiniach, komunikatach. Tego typu źródła, nie prawa, lecz politycznych przekonań były przez ostatnie dwa miesiące podstawą do siłowego przejmowania kolejnych instytucji w naszym państwie. Pan Bodnar miał szukać podstaw rząd, nie znalazł, więc zaczął rządzić na podstawie woli politycznej. A to skutkuje tym, że bardzo łatwo jest dzisiaj znaleźć przepisy, które tymi działaniami naruszył. Dla ministra Bodnara nie istnieje dzisiaj ani konstytucja, ani ustawy o sądach powszechnych, K R S, Sądzie Najwyższym czy prawo o prokuraturze. Dla niego istnieje potrzeba, wola polityczna i przekonanie o własnej słuszności. To doktryna Bodnara, inaczej doktryna nieistnienia. Przyjął założenie, że tam, gdzie mu się prawo uchwalone po dwa tysiące piętnastym roku nie podoba, to po prostu to prawo nie istnieje. Nie wiąże go, nie obowiązuje. To główny zarzut wobec niego i władzy, którą reprezentuje. W chęci zemsty na przeciwnikach politycznych pan minister Bodnar depcze wszelkie reguły naszego państwa, jednocześnie biorąc na zakładników miliony Polaków i orzeczenia sądu wydane w ich sprawach. Urzędowanie swoje rozpoczął od wysłania do sądów listu, w którym wyraził swój pogląd o nieskuteczności nominacji sędziowskich dokonywanych przez pana prezydenta Andrzeja Dudę w oparciu o ustawę o K R S, sugerując sędziom, by nie uznawali statusu takich sędziów. Kilka dni później pogląd ten przelał w projekt rozporządzenia, tak zwany dekret Bodnara, który pozwala pomijać tych sędziów w procedurze losowania do spraw, wycofał także konkursy sędziowskie przeprowadzane przez K R S.
Owszem, wokół sprawy nominacji sędziowskich jest w Polsce poważny spór. Od dekad. Jednak żadna ze stron nie zdecydowała się na wyciągnięcie w tym sporze broni atomowej, jaką jest właśnie doktryna Bodnara, doktryna nieistnienia. To wy to uczyniliście jako pierwsi, jako totalna opozycja, a dziś totalna władza. Po przyjęciu przez was ta gangrena niestety nieistnienia coraz bardziej zatruwa stabilność prawa w Polsce. Spór o K R S i nominacje sędziowskie polega z gruntu na tym, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce uznano, że sędziowie komunistyczni bez jakiejkolwiek weryfikacji staną się z dnia na dzień sędziami Rzeczypospolitej Polskiej i to oni będą wskazywać kandydatów na kolejnych sędziów. Oni sformułowali pierwszy K R S i kolejne pokolenia prawników mogło wejść do służby sędziowskiej z ich rekomendacji. To było podstawowe źródło patologii polskiego sądownictwa. Zmiany dokonane po dwa tysiące piętnastym roku zerwały z tymi kajdanami postkomunizmu, rozumianego jako ukastowienie sądownictwa oderwanego od społeczeństwa i procesów demokratycznych realizowanych przez naród. W artykule sto osiemdziesiątym siódmym ustęp pierwszy Konstytucji ustrojodawca, wskazując kto i spośród kogo wybiera członków do K R S, wyraźnie wskazuje, że Senat spośród senatorów, Sejm spośród posłów, natomiast nie wskazuje, kto ma wybrać część sędziowską, pozostawiając to uznaniu ustawodawcy. Tak też się stało. Przeniesienie sporu na poziom międzynarodowy przez opozycję w myśl taktyki ulica i zagranica spowodowało, że wobec Polski utworzono specjalne, niespotykane wobec innych krajów standardy. Uznały one, że K R S poprzez wybór do niej sędziów przez Sejm jest zbyt upolityczniony. Wskazując, że zasada państwa prawa rozumiana w sposób ogólny, wspólny całej Unii czy sygnatariuszom Europejskiej Konwencji Praw Człowieka jest powierzenie prawa do wybierania sędziów samym sędziom. To nieprawda, bo w wielu państwach jest wprost polityczny system. Choćby w Niemczech tam żadnego K R S czy władczego udziału sędziów nie ma. Wyłącznie politycy zasiadają w odpowiedniku K R S i nikomu to nie przeszkadza. A niemiecki Trybunał Konstytucyjny w swoich wyrokach wprost wskazał, że w tym obszarze żadne wyroki T S U E wiązać go nie będą. Polska nigdy swoich kompetencji w określaniu procedur wyboru sędziów nie zrzekła się ani wobec Unii Europejskiej, ani wobec E T P C. Zatem oczywistym było, że polski Trybunał Konstytucyjny odrzucił rozumowanie trybunałów, jak czyniły to w stykowych sytuacjach nierzadko Trybunały Konstytucyjne innych państw. Wątku tego rozszerzać nie będę, proszę go potraktować jako tło do podejmowanych przez pana ministra Bodnarów decyzji. Tło wyłącznie prawne. Zatem zgodnie z polskim porządkiem konstytucyjnym, mając na uwadze w szczególności artykuł sto dziewięćdziesiąt ustęp jeden wskazujący, że orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego mają moc powszechnie obowiązującą i są ostateczne, artykuł sto osiemdziesiąty ustęp pierwszy wskazujący na nieusuwalność sędziów, artykuł sto siedemdziesiąty dziewiąty oraz artykuł sto czterdziesty czwarty ustęp trzeci punkt siedemnasty wskazujący na to, że powoływanie sędziów po wniosku K R S jest prerogatywą prezydenta niepodlegającą dalszej kontroli, Podejmowane przez ministra Bodnara działania mające na celu zakwestionowanie formalne oraz faktyczne statusu sędziów jest rażącym naruszeniem konstytucji. Minister Bodnar swoim wiernopoddańczym stosunkiem do orzeczeń T S U E czy E T P C działa nie w interesie Polski, nie w interesie idei rządów prawa, lecz w interesie wąsko rozumianego interesu korporacyjnego, w myśl którego układy postkomunistyczne oddające wpływ na nominacje sędziowskie samym sędziom, i to tym komunistycznym w pierwszym pokoleniu, są regułą wyższą od konstytucji, ustaw uchwalanych na jej podstawie oraz demokratycznych wyborów Polaków. Operacja z ostatnich lat polega na tym, że reguła ta mieć, ma mieć teraz protektorów międzynarodowych, aby wola Polaków nigdy nie mogła tej reguły obalić. Uznawanie, że ustawy i decyzje podejmowane w oparciu o nie nie istnieją, konstytucji, ale wywołaniem kryzysu prawnego na niespotykaną konstytucji, ale wywołaniem kryzysu narodowych, aby wola Polaków nigdy nie mogła tej reguły obalić. Uznawanie, że ustawy i decyzje podejmowane w oparciu o nie nie istnieją, jest nie tylko naruszeniem konstytucji. Uznawanie, że ustawy i decyzje podejmowane w oparciu o nie nie istnieją, jest nie tylko naruszeniem konstytucji, ale wywołaniem kryzysu prawnego na niespotykaną skalę. Latami fałszywie podnosiliście zarzuty naruszenia w Polsce praworządności. Tymczasem minister Bodnar osobiście robi to, co nam fałszywie zarzucaliście i wywołuje gigantyczny chaos w Polsce. Prawo przestało rządzić. Rządzą dzisiaj komunikaty i okólniki ministra Bodnara o statusie sędziów. Przypominam tylko, że praktyka wysyłania okólników do sędziów przez ministra sprawiedliwości to praktyka znana w P R L-u, a nie w trzeciej Rzeczpospolitej. Co więcej, w P R L przynajmniej jakieś przepisy prawa stworzono, żeby takie okólniki minister mógł kierować, co zakwestionował w latach dziewięćdziesiątych Sąd Najwyższy. A pan minister najpierw okólnik, potem dekret Bodnara w formie rozporządzenia. Pogląd pana ministra sprowadza się do uznania, że K R S w zreformowanej formie nigdy nie stanowił K R S konstytucyjnego, a oznacza to, że zgodnie z tą logiką, którą pan Bodnar formułuje, nie K R S, ale jakiś twór podający się za niego kierował wnioski do prezydenta. Osoba powołana w takim trybie, zgodnie z tą logiką, nigdy nie została zatem sędzią lub nie otrzymała awansu. Skoro nie zaistniało prawne zdarzenie, to znaczy, że wszystkie wyroki tych sędziów trafią do kosza. Mówimy o milionach spraw. Nie chodzi tutaj tylko o głośne afery czy wielkie spory, ale przede wszystkim o sprawy, zwykłe sprawy codziennego życia milionów Polaków. Alimenty, rozwody, spory o nieruchomości, spadki, spory między przedsiębiorcami. Każda sprawa może być podważona, bo panu Bodnarowi się ustawy nie podobają.
Co istotne, ale o tym szerzej będę mówić dalej w wątku prokuratorskim, to osobiście pan minister Bodnar dał sygnał do kwestionowania, uznając za nieistniejącego prokuratora krajowego Dariusza Barskiego. Sędziowie również powoływani czy awansowani po osiemnastym roku pracowali w komisjach egzaminacyjnych różnych zawodów prawniczych. Ustawy nakazują członkostwo sędziów w takich komisjach. Czy zatem wszystkie egzaminy po dwa tysiące osiemnastym roku na adwokatów, radców prawnych, komorników, notariuszy należy uznać za nieważne? Zgodnie z doktryną o nieistnieniu, tak. Idąc dalej, wszelkie czynności podejmowane w ramach uprawnień wynikających z tych zawodów, czyli czynności procesowe, egzekucje komornicze czy akty notarialne, również nie istnieją. Przypominam, że ustawa o K R S obowiązuje w niezmienionym kształcie. Żaden wyrok Trybunału Konstytucyjnego nie derogował przepisów tej ustawy. Co więcej, w przeszłości wielokrotnie T K uznawał ustawę o K R S w różnych aspektach za niekonstytucyjną. Nikt jednak nie wyciągał na tej podstawie wniosków o nieistnieniu skutków decyzji podjętych przez K R S. Nikt, z, przynajmniej z posłów opozycji, nie kwestionuje, nie kwestionuje tego, że sędziowie z P R L u, którzy są dzisiaj sędziami, nimi przestali być. Mimo że moglibyśmy taki pogląd przedstawić i twierdzić, że jest on e, e, mocą prawną, jednak tak daleko idących wniosków nie wyciągamy, mimo że jesteśmy krytyczni wobec takiego statusu tych sędziów, jaki oni mają dzisiaj. Nikt tego nie robił, bo wiedział, jakie dewastujące skutki byłyby dla polskiego państwa takiego rozumowania. Do takiego absurdu i anarchii prowadzi jednak logika Adama Bodnara, jako ministra, który uznaje, że można pozbawić skutków prawnych rozstrzygnięć, czynności z uwagi na zakwestionowanie statusu sędziego. Polska w takim scenariuszu jest państwem, w którym panuje zerowa pewność prawna. Osobista postawa pana Bodnara jako ministra stanowi, zach- stanowi zachętę oraz inspirację dla każdego, kto chce pozbawić skutków zdarzenie prawne, które nie jest przez niego pożądane. Stosując jego doktrynę zarówno w odniesieniu do sądów, prokuratur, każdy może podważyć wszystko i każdego. Pełny chaos i anarchia, z którego nasze państwo będzie się zbierać latami, jeśli nie dekadami. Doszliśmy do momentu, w którym dla pana Bodnara niedemokratyczny i upolityczniony jest sędzia wybrany na podstawie przyjętej ustawy przez organy wybrane w demokratyczny sposób, a w pełni praworządni są sędziowie wybrani przez, a w pełni praworządni są sędziowie wybrani przez Radę Państwa P R L z Wojciechem Jaruzelskim na czele. Co więcej, komunistyczni sędziowie mają dziś decydować o tym, czy można kwestionować status sędziów powołanych po dwa tysiące osiemnastym roku. Takiemu sędziemu pan minister powierzył ostatnio dokonanie takiej oceny w jednym ze spraw w, w, jako rzecznik, rzecznikowi dyscyplinarnemu ministra sprawiedliwości. Wątpliwości budzą również decyzje pana ministra Bodnara dotyczące odwoływania prezesów sądów. Jako rzecznik praw obywatelskich grzmiał, iż minister w ogóle takie uprawnienia nie powinien, uprawnień nie powinien mieć. Krytykując ustawę z siedemnastego roku, pan Bodnar grzmiał, że W razie próby wyrażenia sprzeciwu wobec działań ministra sprawiedliwości będzie mógł on swobodnie usunąć niepokornego prezesa. Wątpliwości rzecznika wzbudzają również zmiany zasad odwoływania prezesów i wiceprezesów w toku kadencji. W projekcie pojawiają się nowe przesłanki, uporczywe niewywiązywanie się z obowiązków służbowych oraz szczególnie niska efektywność działań w zakresie pełnionego nadzoru administracyjnego lub organizacji pracy w sądzie lub sądach niższych. Są to na tyle ogólne sformułowania, że mogą one doprowadzić do podejmowania przez organ władzy wykonawczej, jakim jest minister sprawiedliwości, dyskrecjonalnych decyzji, które w nieproporcjonalny sposób ingerują w wykonywanie władzy sądowniczej przez prezesów sądów. Nie dość, że z uprawnień tych Adam Bodnar już jako minister korzysta, to jeszcze narusza przepisy, które krytykował. W ostatnich dniach, i mamy potwierdzenie dzisiaj, pan minister odwołał prezesa Sądu Apelacyjnego w Warszawie Piotra Schaba, mimo że przepisy zakazują takiego działania w razie negatywnego zaopiniowania jego zamiaru przez kolegium sądu. W tym przypadku taka negatywna opinia była, wpłynęła do Ministerstwa Sprawiedliwości, a panu ministrowi się opinia nie spodobała, więc co zrobił pan minister? Zastosował doktrynę nieistnienia, doktrynę Bodnara i uznał, że opinii nie ma i prezesa postanowił odwołać. Taki to szacunek do prawa i niezależności sądów pan minister prezentuje. Kontrowersyjnych działań wobec prezesów sądów jest więcej. W zasadzie każdy dzień przynosi nowe rewelacje i nowe pomysły pana ministra. Niemniej warto szczególnie zwrócić uwagę na powołanie nowego prezesa Sądu Okręgowego w Słupsku, pani sędzi Niklas Bibik, która w ostatnich latach kwestionowała ustawy obowiązujące w Polsce. Podobnie jak sam minister otrzymała w głosowaniu wśród sędziów cztery głosy, a jej konkurent uzyskał aż dziewiętnaście. Czy minister Bodnar wysłuchał sędziów? Otóż nie. Wybrał aktywistkę, której koledzy z sądu jako swojej przełożonej nie chcieli, więc pan Bodnar ją im narzuca. Zamykając wątek sądownictwa, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Doktryna nieistnienia Bodnara ma dewastujący wpływ na postrzeganie ciągłości prawa w Polsce. Jest niespotykaną w dziejach naszego państwa, czy generalnie dziełach pra- prawnych Polaków zamieszkujących teren naszego państwa, ponieważ taka histor- także historia różnych okupacji. Dlaczego, odbudowując Polskę po zaborach, aż do samej wojny instytucje drugiej Rzeczypospolitej prowadziły usilne działania, by doprowadzić do unifikacji prawnej terenów znajdujących się pod różnymi zaborami. Zaborcze kodeksy obowiązywały do czasów uchwalenia nowych. Po niemieckiej okupacji nawet komuniści wydawali akty prawne odnoszące się do skutków prawnych decyzji podejmowanych przez okupanta. Porządek prawny P R L płynnie stał się porządkiem trzeciej Rzeczypospolitej. Tylko prawo uchwalone w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego podlega doktrynie nieistnienia nie w oparciu o prawo, lecz o wolę polityczną i indywidualne decyzje ministra wspieranego przez rząd. Czy poprzednia większość była gorsza od niemieckich nazistów i komunistów? Ktoś, kto tak twierdzi, przedawkował niestety nienawiść sączoną mu z różnych źródeł. Polska rządzona przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy czy rząd P O dalej jest Polską. Prawo uchwalane przez kolejne większości, nawet jeśli się z nim nie zgadzamy, dalej jest prawem. Dopóki drogą przewidzianą prawem nie ulegnie zmianie, czy to ustawa, czy konstytucja. Własną wolą prawa zmieniać nie można, panie ministrze. Tym bardziej nie może tego robić minister sprawiedliwości.
W wątku dotyczącym prokuratury, pierwszą sprawą, która znalazła się w orbicie zainteresowań pana ministra Bodnara, była oczywiście sprawa związana z mediami publicznymi. Wydawać by się mogło, że pan minister Bodnar wyciągnie telefon do pana ministra Sienkiewicza i powie: chłopie, co ty robisz? Ja byłem rzecznikiem praw obywatelskich, ja skierowałem wniosek do Trybunału Konstytucyjnego mówiący o tym, że niekonstytucyjne jest, aby minister dokonywał w trybie K S H zmian w, spółk, w zarządach mediów publicznych. Mam wyrok. Bartek, mam wyrok. Co ty, chłopie, robisz? Ale staje się inaczej. Pan minister Bodnar mówi, że pan Sienkiewicz działa zgodnie z prawem. Ja tylko zacytuję pana rzecznika, pana wówczas rzecznika Adama Bodnara. Adam Bodnar w dwa tysiące dwudziestym roku, to jest wypowiedź, przypomniał, że w wyroku T K wydanym trzynastego grudnia szesnastego roku z wniosku Rzecznika Praw Obywatelskich i grupy posłów Trybunał z sędzią Markiem Zubikiem jako sprawozdawcą uznał wtedy niekonstytucyjnych przepisów, niekonstytucyjność przepisów wyłączających Krajową Radę z powoływania władz spółek T V P i Polskiego Radia. Na mocy tak zwanej małej noweli ustawy medialnej z grudnia z piętnastego roku skrócono kadencję władz mediów publicznych. Czyli pan rzecznik Bodnar twierdził, że minister tych zmian dokonywać nie może, no chyba że jest to minister Sienkiewicz. To już wtedy chyba może. Taka jest pierwsza sprawa, którą jako prokurator generalny oblał egzamin, ale to nie jest nie ostatnia, nie ostatni dowód hipokryzji, który państwu dzisiaj zaprezentuję. Kolejne działanie pana ministra Bodnara jako prokuratora generalnego to Krajowa Rada Prokuratorów. Mianowicie ustawa nie przewiduje, aby prokurator generalny mógł odwoływać powołanych przez siebie na konkretną kadencję członków Krajowej Rady Prokuratorów, że tylko członkowie wybierani mogą być przez odpowiednie podmioty, które je wybrały, odwoływani. Pomimo to pan minister zdecydował się odwołać członków Krajowej Rady Prokuratorów, co było przygrywką do jednak opus magnum, można powiedzieć, jego działań, w ogóle jako ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, bo pan minister Bodnar jako prokurator generalny działaniem wobec prokuratora krajowego swoją doktrynę nieistnienia podniósł wręcz do takiej symfonii bezprawia. Dlaczego? Otóż wyobraźmy sobie sytuację, że od dwóch lat, od dwóch lat pan e, prokuratorem krajowym jest pan Dariusz Barski. Pan minister objął urząd jako prokurator generalny, wydaje mu polecenia, e, przekazuje korespondencję. Trwa normalna współpraca formalna. Pewnego dnia pan minister Bodnar zaprasza pana Barskiego, pro-, wskazuje, że w związku z przystąpieniem do prokuratury europejskiej chciałby, żeby była dobra współpraca, żeby pan Jacek Bilewicz trafił do prokuratury krajowej. I pan Dariusz Barski w drodze lojalnej współpracy dokonał czynności delegowania do, pro, do prokuratury krajowej, powołania na prokuratora prokuratury krajowej pana Jacka Bilewicza. Ale tego samego dnia pan Adam Bodnar wpadł na myśl. Nie, przecież Barski nie jest prokuratorem krajowym. Nigdy nie był. Nie istnieje. Nigdy nie istniał jako prokurator krajowy. I nagle prokuratorem prokuratury krajowej Staje się Jacek Bilewicz, powołany przez Barskiego, ale sam Barski już nie. To jest podniesienie doktryny Bodnara do kwadratu z tego powodu, że z tego rozumowania, które jest kompletnie przeczące prawom logiki, rodzi się nowy chaos w prokuraturze, ponieważ stosując logikę pana ministra Bodnara, którą zastosował on sam wobec prokuratora Barskiego, Jacek Bilewicz nigdy nie stał się prokuratorem Prokuratury Krajowej. Skoro Jacek Bilewicz nigdy nie stał się prokuratorem Prokuratury Krajowej, ja stosuję tylko logikę pana ministra Bodnara, to również wszystkie decyzje, które pan Bilewicz podejmuje, aktualnie lub twierdzi, że podejmuje, pod, nie, pod, nie podejmuje prokurator krajowy czy P O prokuratora krajowego, który zresztą w przepisach nigdzie nie jest wskazany. Zresztą ten konkurs, który te, teraz jest organizowany, żeby jeśli jakaś osoba ten konkurs wygra, chociaż wiele wskazuje na to, że to nie jest konkurs, tylko pewna ustawka, ale załóżmy, że jakaś osoba zostanie wskazana, to przecież, to przecież prokurator krajowy musi do prokuratury krajowej powołać tego prokuratora, czyli nieistniejący prokurator prokuratury krajowej powołany przez nieistniejącego prokuratora e, krajowego powoła e, na stanowisko prokuratora Prokuratury Krajowej prokuratora, który stanie się prokuratorem krajowym. To jest kuriozalne, to jest nielogiczne, ale to pokazuje, że te e, rozumowanie prawnicze nie ma znaczenia. Liczy się tylko efekt, czyli rozbicie prokuratury. I niestety
Panie pośle, bardzo proszę zmierzać.
Pani Przewodnicząca, jeszcze kilka wątków dotyczących prokuratury. Zmierzam ku końcowi, będę się, będę się streszczał. Dziękuję za tutaj zwrócenie uwagi. I to ta doktryna nieistnienia w stosunku do prokuratury ma katastrofalne skutki. Już osoby, które mają problem z prawem, wykorzystują doktrynę pana Bodnara do tego, żeby uwalać sprawy. Sprawa ze Szczecina, prokurator Zapaśnik. Poważna sprawa gospodarcza. Sąd umarza sprawę, stosując doktrynę Bodnara, że sędzia nie wrócił ze stanu spoczynku, bo przepis, przepis rzekomo, który obowiązuje, nagle nie obowiązuje, bo się zmieniła jego interpretacja. Pan minister przecież sam takiej interpretacji dokonał. Wobec asesorów powołanych przez prokuratora krajowego również takie e, zarzuty są formułowane, takie e, są kierowane wnioski, co powoduje, że dzisiaj e, polska prokuratura żyje w jednym wielkim stanie niepewności, kto kogo zakwestionuje, na jakim etapie. Możemy sobie wyobrazić podsłuchy, które kontrole operacyjne zarządzane, areszty, że za kilka lat okaże się, że jakiś sędzia powie, a to przecież nie był prokurator. Do takiego stanu chaosu pan minister Bodnar doprowadził w imię czego? Przywracanie rządów prawa? Przywracanie rządów prawa byłoby wtedy, gdy pan, gdyby pan minister stosowania prawa zwrócił się do pana prezydenta z wnioskiem o zgodę na odwołanie pana, pana Dariusza Barskiego, jeśli pan minister uznałby, że dalej współpracy z nim nie widzi. Takie jest prawo i to jest działanie w granicach i na podstawie prawa. A to, że pan minister mu się nie podoba, pan prokurator krajowy, to to, że on podejmie decyzję o jego nieistnieniu, nie rozwiąże problemu, a wygeneruje tysiące nowych. Pan minister Bodnar jako prokurator krajowy odwołał również z delegacji stu czterdziestu czterech prokuratorów z prokuratury krajowej, z prokuratur regionalnych. Część z nich, sami eksperci w mediach podkreślali, to są osoby kompletnie niezwiązane wobec których nawet cienia wątpliwości, jakiekolwiek afiliacje czy niegodne prowadzenie swojej kariery prokuratorskiej można kierować. Wybitni eksperci często z dziedzin nowych technologii, którzy współpracują w międzynarodowych zespołach śledczych nad wielkimi międzynarodowymi śledztwami, jeśli mowa o sprawach cyber, terroryzmu w, i wielu innych aspektów. Media szczegółowo opisywały, jakie to sprawy, tylko dlatego, że zostali delegowani. Pan minister zabrał im te sprawy, odrzucił ich z Prokuratury Krajowej, nawet nie podejmując rozmowy czy analizy spraw, które są przez nich prowadzone. Ciekawą sprawą jest sprawa pani prokurator Kołodziej, która nadzoruje sprawy właśnie, które są bardzo delikatne dla nowej władzy, ale między innymi nadzorowała i prowadziła sprawę Sławomira Nowaka. No, udało się prokuratorze skierować akt oskarżenia, sądy wskazywały, w wnioski, rozpatrując wnioski aresztowe, duże prawdopodobieństwo popełnienia czynów. Sprawa jest bardzo poważna. Wiemy, że to przyjaciel, bądź bliska, bliska osoba Donaldowi Tuskowi, więc, więc być może prokurator, która prowadziła to postępowanie, no, nie jest mile widziana w prokuraturze, którą kolega pana Tuska, jako minister sprawiedliwości teraz zarządza. Ostatnia sprawa dotycząca właśnie takiego, takiej ciągłości i konsekwencji.
Panie pośle, bardzo dobrze, dziękuję.
Ostatnia, ostatnia sprawa. Ostatnia sprawa, która wskazuje pewną konsekwencję, a raczej jej brak w działaniach pana ministra, kiedy był rzecznikiem praw obywatelskich, a kiedy jest ministrem, to jest sprawa dyscyplinarek wobec prokuratorów. Przez lata pan Adam Bodnar jako rzecznik praw obywatelskich ujmował się za prokuratorami, którzy twierdzili, że za to, że korzystają z wolności słowa, są im stawiane zarzuty dyscyplinarne czy jakieś postępowania prowadzone. Zacytuję jeden z komunikatów. Pragnę przypomnieć, że wyrażone w Konstytucji prawo do demonstracji, zgromadzeń publicznych oraz wolność słowa, wyrażenia własnych poglądów należą do fundamentów demokratycznego państwa prawa, jakim jest Rzeczpospolita Polska. Przełożeni prokuratorów powinni ostrożnie stosować przepisy odpowiedzialności dyscyplinarnej. Ewentualne krytyczne wypowiedzi prokuratorów, którzy działają w instytucjach społecznych, fundacjach, stowarzyszeniach na temat ewentualnych nieprawidłowości w wymiarze sprawiedliwości czy w organach ścigania, należy bowiem uznać za działalność w interesie publicznym i społecznym. I pan Bodnar w dniu, w którym wszedł do budynku Prokuratury Krajowej swoim, swoim neo-P K, e, istniejącym wobec nieistniejącego prokuratorem krajowym, e, no, spotkał się ze swoimi zastępcami. Jeden z nich, pan prokurator Robert Hernand, wykazał się bardzo odważną postawą e, i prosto w oczy powiedział panu ministrowi, że łamie prawo. No, pan minister taki jest odważny, podpisując pisma, ale starcia z panem prokuratorem Hernandem chyba nie mógł znieść, ponieważ czytamy w komunikacie Ministerstwa Sprawiedliwości, prokurator Adam Bodnar żąda, by rzecznik dyscyplinarny prokuratora generalnego wszczął postępowanie wyjaśniające wobec zastępcy prokuratora generalnego Roberta Hernanda w związku z naruszeniem godności urzędu prokuratora.
Dnia dwunastego stycznia w siedzibie Prokuratury Krajowej zastępca prokuratora generalnego Hernand nagrał telefonem rozmowę z prokuratorem generalnym Bodnarem bez jego zgody. Rozmowa rozpoczęła się znienacka. Prokurator Hernand obcesowo wyrażał dezaprobatę co do decyzji prokuratora generalnego Bodnara dotyczącej prokuratora Dariusza Barskiego, podważając prawne podstawy działania prokuratora generalnego. Poza tym prokurator Hernand przekazał nagranie komuś, kto następnie udostępnił je w sieci. Wykorzystanie sytuacji i sposób prowadzenia rozmowy pokazują, że intencją prokuratora Hernanda było pozbawienie swojego przełożonego w niekomfortowej sytuacji i publiczne zdyskredytowanie go. Panie ministrze, jako rzecznik pan mówi prokuratorzy, protestujcie, kiedy wam się nie podoba sytuacja w wymiarze sprawiedliwości. I pan prokurator Hernand, widocznie zachęcony pana, pana z działaniem jako rzecznika praw obywatelskich, uznał, nie no, jak przychodzi rzecznik praw obywatelskich, to ja mogę swoich, swoich wolności konstytucyjnych korzystać. I utrwalę taką rozmowę, bo ona może być historyczna. I proszę bardzo, żądam wszczęcia postępowania dyscyplinarnego, ponieważ postawił w niekomfortowej sytuacji. Mam nadzieję, panie ministrze, że pan się teraz czuje bardziej komfortowo, że tutaj za niekomfortowość różnej sytuacji podczas dzisiejszej komisji pan jednak tutaj nie będzie żądał jakichś działań, ale to pokazuje, panie, panie ministrze, że pan jest niekonsekwentny w tym, co robi, czyli jest pan fałszywy. Ale teraz konkludując całe wystąpienie, dwie minuty.
Bardzo proszę rzeczywiście zmierzać już do konkluzji.
Wiernopoddańczy stosunek, który pan prezentuje dzisiaj wobec Unii Europejskiej, natychmiastowe wstąpienie do Prokuratury Europejskiej bez analiz oraz bezwarunkowe, to w dyplomacji symbol kapitulacji, poddaństwa, bo Szwecja na przykład negocjuje od kilku lat swoje wstąpienie. Negocjuje, a nie deklaruje i rozkłada dywany. Oddanie się pod nadzór Brukseli ma odnowić gwarancję założycielskiego układu wobec sądownictwa, zgodnie z zasadą, że wybierać to sobie możemy polityków, ale sędziowie sami siebie będą wybierać i teraz tego Unia w Polsce przypilnuje. Pan jest gwarantem takiego systemu. Wywołane przez pana, wywołanie przez pana chaosu osłabia również Polskę na arenie międzynarodowej i sytuuje jako państwo niezdolne do samodzielnego rządzenia się. A jak wiadomo, ci, którzy nie dorośli do własnego rządu, muszą oddać się pod protektorat. To oddawanie suwerenności w imię korporacyjnych interesów świata prawniczego, który chce mieć monopol na ostatnie słowo w Polsce, przy uciesze tych, którzy z Unii Europejskiej chcą uczynić państwo federalne, a z Polski kolonię. Ostatnie słowo jednak zawsze musi, panie ministrze, i będzie miał w naszym kraju naród. Dziękuję.